Około szesnastej. Dzisiaj nie będzie sprzątania lasu, bo się nie wyrobię jeszcze. Jutro to opanuję. A dzisiaj neodymek. Mac Gold. Pach. Niech ścilina namoka. Ciekawe, czy coś tu wyhaczy. Stąd wyjechało kilkaset kilo śmieciorów. Jest branie. Chyba. Albo i nie. Co tam masz? Kamyczek. Siup. Coś się zahaczyło. Powoli. A, jakaś lina chyba, bo się przesuwa. Co, po czymś. Dobra. Odczepiony. Tu też coś jest. O, oj. O. Coś zaczepiłem, ale boję się, co to jest. Uuu. Oj, kozak. Strach się bać, co ty masz tutaj na końcu. Oby nie jaka bomba. O! Uff. Ciepło jest. Coś tu jest dużego. Włos się najeżył. Kurde, koło. Co jest grane? Przecież tu już jedno koło wytargałem. Nie, to jest opona czy koło? Co to jest? Jedno takie koło już stąd wytaszczyłem. Masakra. Dobra, czapkę trzeba zdjąć, bo się pocę. Uff. Dobra robota. Dobra. Rzucam dalej. Koło wytargam za chwilę. Tam coś jest. Magnes sobie daje radę, ale ja ciężko mam to wytargać. Gdzieś tam. O, gdzieś tu.
Dobra. Drobnicy tu nie ma. Jakieś tam gwózdki. Pyk. Ale tam coś grubszego jest. Tu, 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 tu. Gdzieś tam coś jest i nie chcę wyleźć. Kamyczek. Gdzie wychodzą panierowane? Coś takiego. Nie wiem co to za mozaika. Się lepi to złom. Ua, puszczę. Myk do wody. Dużo jeszcze zaczepów jest tutaj, ale są zamulone. Ten mniejszy magnes już ich nie widział. Ten bardziej kopyto ma. Nie.
Przyjechał pomóc, ale to nie nada.
<laughs> Nie nadać. Mówię, tu są kotlety grube, że we dwóch, czekaj.
Ehe, uważaj na zęby.
Uwaga! O człowieku! Ty, idzie, idzie coś.
Chyba ty.
O człowieku!
Ałała.
Ałała, już se wciągnęliśmy. Asekurowany przez dużego. Udało się. Akcja odzyskania magnesu. Co to może być?
Nie wiem, zęby.
Ale ja tylko do góry podciągnąłem. To coś poziomo tam leży, nie?
Mhm.
Bo byłem na drugiej stronie i nie udało się. I no tylko pociągnąłem.
Jak to pociąg?
Ja pociągnę. Bierzesz go ze sobą?
Tak, do twojego wiadra.
Bierz. Dobra. Śledź. Nie śledź. Coś tu się holuje.
To dość małe, to już parę włożył do wody.
Ale się spociłem.
Dwa, dwa żółwa kamień.
Mamy kotleta duży jakiegoś. Co to to? Ty, to nawet chyba jest plastik. Czy blacha. Co to może być?
Karnister.
Od B W P. Nie no, blacha. O panie. Uwaga. I tu jest kawałek czegoś. Uwaga. Dobra. Okej.
Czekaj, za mną ciągnij.
Trzymaj łapkę.
Stań za mną.
O! Pomoc nie wytrzyma, <laughs> bo się ciemno robi. Jeszcze raz. Co to? Nie wiem co to. Nie widzę. Jakaś część od czegoś. Co lizaczki, co? Koniec zabawy na dzisiaj. Porzucane. Neodymek, kosiarz. Daje radę elegancko. Super. Do następnego miłego wieczorku. Hejka.